Odpalam tego Lethal Tempo.
Lethal Tempo.
A nie, Lethal Tempo to jest Lethal Company.
Lethal Tempo to ty masz w LoLu. O kur...
Uuu, o, mikrofonem się tu gada.
No nie!
<laughs> O, stary.
O, światło zgasiłem. Malarz, malarz.
Czekaj, no kurwa na mnie, chuju. O, stary, dobra, mutuj się na Discordzie.
Dobra, dobra. Malarz?
O, skurwysyn.
Chodź, lecimy.
Co to jest?
O cie.
Ty, co jest kurwa?
Malarz.
Halo, no? No, halo, tu jestem.
Malarz, gdzie ty jesteś? O. Co my mamy robić w tej grze w sumie, tak to poleciało? O, ptok!
Stary, myślisz, że ja wiem, co tu trzeba zrobić?
<laughs> Jak ty biegasz, ty pan?
<laughs> O, siwy chuj.
Dobra, chodź tu.
Dobra, dawaj tutaj. <laughs>
Czekaj. Uuu! Jak chcę tam iść?
Ej, stary, utknąłem. O kurwa! Nie śmiej się ze mnie.
O nie!
Chuj, dobra, idziemy dalej.
Dobra, to idziemy, idziemy dołem.
Stary, tu nic nie ma.
O, rel właśnie.
My chyba zrobiliśmy od dupy strony tę grę, wiesz? Tak mi się coś wydaje. Kurwa, stary, coś mnie połyka. Co jest, kurwa?
Malarz! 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 Malarz, postarajmy się. Ty będziesz za...
Ta, pierdolę, to idziemy, kurwa. Ale tym razem może pójdźmy...
Mm. Prosto.
O, patrz, main entrance jest tam, wyświetla się. Jak prawym sobie skanujesz. Idziemy tam.
Hmm.
My poszliśmy gdzieś tam w lewo w pizdu.
To my chyba... Coś mi się wydaje, że w tym budynku nie będzie jasno. Kot do mnie przyszedł mi.
O kurwa, stary, wchodź tu! Ja pierdolę.
Czekaj, czekaj chwilę.
Kurwa. Nie zostawiaj mnie tu, stary. Ja pierdolę.
Nie drzyj mordo, nie drzyj się! Jezus, autysto.
Patrz, ej, patrz, patrz, tu znalazłem coś. Big Bolt. Wziąłem. I to potem sprzedajemy to. Ej, ta gra jest zajebista.
Widzisz cokolwiek? Chodź w lewo.
Kurwa.
Słyszałeś to?
Tak.
Dobra, chodź w lewo. <laughs> To było z lewo, ale...
<laughs> Spierdalamy stąd, ja się trochę stresuję.
No, malarz. O, czekaj, coś tam jest.
No właśnie mówiłem ci o tym, trzeba... Chodź, chodź tam, tam... Nie tędy, kurwa, pasu! Ja pierdolę, nie, ja to pierdolę. Ja stąd spierdalam. <laughs> mister Darkness deceased. <laughs> <laughs> Jak kurwa notuję, hakuję.
No szkur! Jak to sprzedać?
Ja.
Czekaj, ty już wystartowałeś, czy stój, czekaj na mnie.
Chodź prędko, trzeba, trzeba znaleźć rzeczy, nie tylko Big Bolta.
Chodź.
To jest jakieś gówno.
To...
To jest kurwa...
To jest mina!
To jest mina.
To jest mina!
O kurwa! <laughs> Jak jebło!
Nie wytrzymam. Co jest? Nie mogę. Mogę tak? Czekaj, czekaj.
Malarzinho Collected Value pięć.
Mogę cię sprzedać! Mogę cię sprzedać.
Ja pierdolę, wyłączył prąd.
Oj, nie, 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 nie. Niech zostanie włączone. Czekaj, czy to się tak... Myślisz, że to się tak da? O. No to chuj.
Ja pierdolę, coś tak zjebany. Dobra, teraz, teraz nam to wyjdzie pasu.
Nie, to jest jedno... Tak, tylko nie wchodź w minę. Tu jest mina. Malarz. Mal... Chodź tu.
Mina?
Tu, widzisz?
Mina?
Widzisz, to mówię, że tu trzeba skakać. O, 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 kij.
Też mam kij. A, kurwa, zajebałeś mi. O kurwa ty.
No i...
Ej, a tutaj? Już tu? O ja pierdolę.
Mina, uważaj.
Kurwa, uważaj, stary.
Co ja mam?
Nie wiem, o, o kurwa, cały silnik to musi być dużo warte.
Mam...
Chodź. O, mam kolejne. Pi mam pickles, mam ogórki.
Ty, a ten klucz brać ze sobą chyba, nie?
trzydzieści dziewięć moje ogóry są warte. A, wchodzimy. Kurwa, pasu, nie wchodzimy.
No dobra.
Ja pierdolę! Uciekaj, stary, nie wchodź tam! Ja pierdolę! <laughs> Stary, on wyszedł. Stary, nie wchodź tam, nie wchodź tam, nie wchodź tam.
No.
Kurwa, jakaś mała dziewczynka była w korytarzu, się śmiała dom na mnie. Oj, wszedł tam.
O, co to jest?
Jo pierdolę, stary, bierzemy to. Wypierdalamy stąd. <laughs> Jak popierdala.
pięćdziesiąt jeden!
Dobra, zabieramy się, dawaj, kurwa. Ja tam nie wracam, stary. <laughs> Jak jebnął tym, kurwa.
dwadzieścia!
O kurwa, stary, wyjebało mnie!
Aha, dobra.
Nie jest źle.
Ej, dobra, ale musieliśmy strzelić, o co chodzi w gierce, nie?
Możemy zamknąć drzwi? O!
Ej!
Pa, malarz!
O! Ej! Ej!
Co to jest? Co to jest? Malarz! Malarz! Malarz!
O pierdolę! O kurwa, nie! Ja spierdalam!
Malarz, nienawidzę cię.
<laughs> Wiesz, jak to śmieszne było, stary.
Nienawidzę cię.
<laughs> No ale cię kurwa porwało, stary.
Ale mówię, dlaczego żeś mi drzwi zamknął i straciliśmy jeden dzień? Słyszysz to?
No. Chuj chodzi.
Nie wiem. Raz się żyje.
Fa, ja pierdolę.
Cicho.
No, zamknij mordę, bo to może na odgłos reagować. O. O.
Nie.
Uhuhu, big bolt.
Ty też takiego myślałem.
Use key, use key. Coś będzie, stary. O kurwa, stary, tu jest coś lepszego. Idziemy. O kurwa, spierdalamy!
Uciekaj, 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 uciekaj. Malarz, pamiętasz wyjście?
Nie! <laughs> To nie tam! Tu po lewo!
Jak nie? Tu, tu, malarz, za ciebie, za ciebie, tu chodź.
Ja pierdolę!
Chodź. O to nie tu!
Idę! No właśnie, no stary, tam, prosto, idź prosto, bo...
Biegnij!
Ja pierdolę! Stary, mamy, mamy jakieś potężne gówno. osiemdziesiąt.
Zapomniałem, że światło nie działają.
Cio, cio, uciekaj! Uciekłeś, kurwa, stary?
Co? Czekaj, mama mnie woła.
Ja pierdolę.
Malarz, nie możemy grać w tą grę.
Nie, no kurwa, zjadło mnie! To jest czarny księżyc, stary.
Uuu.
O kurwa, chowa się, chowa się, chowa się.
Uuu. Widzę go. Dobra, ja biegnę.
Biegnę z nim. Biegnę, biegnę.
Uuu. O, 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 kurwa! <laughs> To mnie zżarło jakieś jelly.
Co za debil. Malarz, nie wiem. Miałem mówić ci, że slime jest, ale ty się oczywiście musiałeś wpieprzyć w kości.
<laughs>
U. Zdążę.
To się da, to się da dodżować.
Nie zdążyła. Mam dziewięćdziesiąt siedem E Q.
Cicho, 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 coś tu chodzi. Słyszałem, że coś tu chodziło.
To ja.
A, okej.
Mam dziewięćdziesiąt... No chodź, malarz, bo ja mam, ja mam full E Q. Patrz, jak ja chodzę o nim.
Coś tam jest, coś tam jest, pasu, coś tam jest! Zdejmij to ze mnie, proszę cię!
No to z...
O, kurwa, ała! Pierdolnij to, zabij to, kurwa! Au! Czemu mnie bijesz znakiem, stary?
No bo mogę, mam taką możliwość. Dobra, chodź. Ej, ma... ile masz jeszcze miejsca w E Q?
Mam dwa.
Masz B, troszeczkę ważyłem. Dobra, jak stąd wyjść?
Ale ja też trochę teraz waszę, kurwa. Tędy prosto, prosto, prosto.
To chodź, wychodzimy.
Gdzie ty idziesz, kurwa? Kurwa, pasu! Pasu! Pasu!
Nie będę ci tego mówił, bo byś zaczął spieprzać.
A co się stało?
Nic, nic, idź, idź.
Pasu, no powiedz, co się stało.
Przebiegła koło ciebie jakaś zmutowana jaszczurka wielkości psa.
Welcome to our disciplinary process.
Trzymaj się, malarz. Ja, ja...
O kurwa! <laughs>
Pa, malarz!